Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Dwudziestka piątka przed Wami i decyzja, jaką podejmuję, a mianowicie wypierdzielam wszystko to tutaj, ponieważ zobaczcie, to jest podmiana wody. Zobaczcie, co tu się dzieje. Dramat. Cały ten syf, ta ziemia, która jest tam pod spodem, zobaczcie, to jest woda, którą tu wymieniałem. Jest po prostu dramat. No i robimy tak w tym momencie z tym zbiornikiem, że wyciągam to wszystko, czyli tą, tą całą ziemię, to podłoże, łącznie z tym substratem tutaj sztucznym, który tutaj jest, to wszystko wylatuje. Zostaje samo szkło i w tym samym szkle wchodzi tylko mikrozorium narrow oraz wchodzi jeden patek i tyle. Czyli będzie jeden patek na środku, mikrozorium ze wszystkich stron, koniec akwarium. Także ja się zabieram za robotę. Długo się do tego skłaniałem. No bo to wiecie, to jest oczywiście zaś robota, czas, yy... no ale trzeba to zrobić, no bo to już nie wygląda, to już nie cieszy i trzeba to po prostu zrobić raz a dobrze. Także ja się zabieram za robotę i widzimy się w kolejnej odsłonie tego zbiornika, już którejś z kolei. Jest troszeczkę tutaj, widzę, kamienia, także podziałamy tym środkiem na kamień. No ja się biorę za robotę i widzimy się w kolejnym materiale. Cześć!